Yeah. For the glory. Nacho. Yeah.
Witajcie w piątej części lekcji Karate Kyokushin. Jak zwykle przejdziemy do rozgrzewki.
I'm having orgies in the Dionysus.
Zaczniemy luźne podskoki, lewo, prawo, z nogi na nogę, poruszanie przód, tył.
My Africans and ISIS, even though you smell like spices. I go on my shopping spree, worry about your prices.
W pozycji walki będziemy zamieniać nóżki.
And I am the precisest, and my peace of mind is priceless.
Luźno, przód, tył, poruszamy się.
Your Jesus peace is priceless, and you tell me that you're righteous.
I dokładamy do tego przedramionka.
But hip-hop's in a crisis, and I feel like I'm the nicest.
Cały czas lewa noga z przodu, kręcimy rękami do wewnątrz.
Hard like Spartacus. Find your man in the heat of the carcasses.
I zamiana pozycji. Prawa noga z przodu i na zewnątrz ręce pracują.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
Luźne podskoki, dwie rączki pracują na zewnątrz.
For the glory, hard like Spartacus. Find your man in carcasses.
I zaczynamy swobodnie pajacyka. Połączymy kilka tych ćwiczeń dzisiaj, żebyście się już rozkręcili.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
I do wypadu. I zaczynamy wypady.
I'm killing things, cause I chase after silly dreams.
I prawe kolanko. Samo kolano z podskokiem, wysoko, stopa obciągnięta.
Anyone up close like you up to smithereens, Philippines.
Wszystko po 10 razy robimy.
Fuck on me, I'm cool where I am Philippi.
I druga.
Try to a fantasy, the bouncer ain't frisking me. You must be kidding me.
I luźniutko, pięty do pośladków.
I battle history. I seen badder bitches than you on my sister's team.
Pracujemy.
I curse the as I slam my fist down.
I na zewnątrz.
Like if one more bitch say I look like Chris Brown.
I łączymy do środka.
Now, bitch, I look like this town.
I znowu wracamy do pozycji walki, przód, tył, poruszanie.
Like
Ręce na ogień.
find your man in the heat of the carcasses.
I zamiana pozycji.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
I luźno na krzyż.
I promise this, I break hearts like promises.
I w przód, tył.
Glory, hard like Spartacus. Find your man in the heat of the carcasses.
I zatrzymujemy obydwie ręce mocno w przód.
Woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
I dynamicznie w tył.
For the glory, hard like Spartacus.
I prawa do przodu, lewa do tyłu.
Find your man in the heat of the carcasses.
Lekko uginamy kolana.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
I luźne podskoki.
For the glory, hard like Spartacus.
Rozluźniamy ręce, nadgarstki.
Find your man in the heat of the carcasses.
Dynamicznie odginamy paluszki
Every woman wanna sleep with the narcissist.
w górę i w przód mocno.
I promise this, I break hearts like promises.
W górę i w przód mocno. I jeszcze pokrążyć, pokrążyć do wewnątrz. Zatrzymujemy, mocno dłoń naciągamy. I druga. Łokieć spychamy.
Drugi. Ręce na obi, krążenia bioder. Dynamicznie. I biaku. Drugą stronę.
Yeah.
I na boki.
For the glory.
Pracujemy.
Nacho. Yeah.
I łączymy stopy kolana.
I'm having orgies in the name of Dionysus.
I biaku w drugą stronę.
My Africans the nicest, even though she smell like spices. I go on my shopping sprees and don't worry about the prices.
Rozluźniamy nóżki.
And I am the precisest, and my peace of mind is priceless.
Zatrzymujemy się. Zwykły skłon.
Your Jesus piece is priceless, and you tell me that you're righteous.
Pogłębiamy na 5 temp. 3, 2, san, shi, go.
My hip hop's in a crisis, and I feel that I'm ISIS.
Mocno się odpiąć. Drugi raz. Pięści. 3, 2, san, shi, go.
For the glory, go hard like Spartacus.
Odginamy się.
Find your man in the heat of the carcasses.
Zaplatamy łokcie i teraz staramy się łokciami dotknąć do maty.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
3, 2, san, shi, go.
I promise this, I break hearts like promises.
I jeszcze raz się mocno odginamy. Przechodzimy do siadu pomału.
For the glory, go hard like Spartacus.
Pokazuję ćwiczenie. Tak jakbyśmy mieli nóżkę do wypadu.
Find your man in the heap of the carcasses.
Kładziemy na zewnątrz kolano, z tyłu noga wyprostowana
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
i staramy się mocno pochylić do przodu do wypadu.
I'm killing things, cause I chased after silly dreams. I'm Sweeney Todd, I cut throats like guillotines.
Odginamy się mocno.
Blew up to smithereens and moved to the Philippines. Fuck who ain't feeling me, I'm cool where I ain't feeling be.
Przechodzimy do potworu, zamieniamy nogę, kładziemy nóżkę, przesuwamy mocno, kładziemy w bok, brzuszkiem dociskamy, ręce do przodu, mocno
Ride to a frequency, the bouncer ain't frisking me. You must be kidding me, now bow down and kiss the ring. I seen badder bitches than you, I'm my sister's queen. I curse the gods as I slam my fist down. Like if one more bitch say I look like Chris Brown.
dociskamy.
Look at me now, bitch, I look like Miss Clean.
Odginamy się, noga z tyłu prosta, wyprostowane kolano, stopa leży na hajsoku
For the glory, go hard like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses.
i luz.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Klękamy. Dzisiaj trochę damskich pompek, bo też mamy dziewczyny, które ćwiczą.
I promise this, I break hearts like promises.
Opieramy się na dłoniach, stopy łączymy z tyłu razem i kilka damskich pompek na dłoniach na razie.
For the glory, go hard like Spartacus.
Zaczynamy.
Find your man in the heap of the carcasses.
Lewe, prawe ucho. Jedna dyszka.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises. For the glory, go hard like Spartacus.
Przechodzimy na paluszki. Dalej jesteśmy w podporze damskim.
Find your man in the heap of the carcasses.
I teraz każda pompeczka odrywamy paluszek po kolei.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Zaczynamy od małego palca.
I promise this, I break hearts like promises.
Mamy 4, mamy 3, mamy 2.
For the glory, go hard like Spartacus.
Ucho zawsze do maty. Na kciuku.
Find your man in the heap of the carcasses.
No i kto da radę, jeszcze próbujemy na kciuku zrobić. Hop, powoli wypychamy.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
I tak samo wracamy.
I promise this, I break hearts like promises.
I 5. Go. Siadamy mocno do tyłu, rozciągając pachwinę. Rozluźniamy łapki, szczepujemy na boki. Nic nam nie przeszkadzało. Do podporu na seiken, męski podpór oczywiście. I 10 pompeczek staramy się zrobić. Mamy dyszkę. Odpoczywamy kilka sekund i 10 pompeczek z nakrywką. Łączymy te pompki, co ostatnio mieliśmy na treningu. Ostatnio, w czwartej lekcji.
I'm having orgies in the name of Dionysus. My Aphrodite and Isis, these emotions smell like spices.
I stoimy. Przechodzimy do cejza.
I go on shopping sprees and don't worry about the prices.
Znowu łączymy ręce.
And I am the precisest, and my peace of mind is priceless.
Na 5 temp ściągamy paluszki z góry,
Your Jesus piece is priceless, and you tell me that you're righteous.
od dołu.
Where hip hop's in a crisis, and I'm feeling I'm the nicest.
Rozluźniamy. No i wykonamy teraz kilka brzuszków. Kilka ćwiczeń na brzuch. Położę się bokiem, żebyście dokładnie widzieli.
Every woman wanna sleep
Przechodzimy do standardowego rowerku i zaczynamy po 20 wszystko.
I break hearts like promises.
Zaawansowanie 50.
Glory, go hard like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses.
Zatrzymujemy, rozluźniamy nogi, ręce prostujemy za głową.
Woman wanna sleep with the narcissist. Promises, I break hearts like promises.
Wytrzymać 15 sekund, rozluźnić.
I'm killing things, cause I chased after silly dreams. I'm high, cut throats like guillotines.
Kładziemy nóżki, kilka zwykłych brzuchów.
Blew up to smithereens and moved to the Philippines.
Ec, ni, san, shi, go, roku, chic, oc, ku, dżu.
Fuck who ain't feeling me, I'm cool where I am feeling. Fried to a fricassee, the bouncer ain't frisking me. You must be kidding me. I'll bow down and kiss the ring. I seen badder bitches than you on my I curse the gods as I slam my fist down.
Obracamy się na brzuch, rozciągamy kolana mocno i rozjeżdżamy się maksymalnie do przodu.
Like if one more bitch say I look like Chris Brown. Look at me now, bitch, I look like this town.
Taką żabę robimy.
Not for the glory, go hard like Spartacus.
Luz. Siadamy. Kilka skrętów, żeby jeszcze skośne mięśnie brzucha dogrzać.
Find your man in the heap of the carcasses. Every woman wanna sleep with the narcissist.
I przechodzimy do następnego ćwiczenia brzucha.
I promise this, I break hearts like promises. For the glory, go hard like Spartacus.
Łączenie stopy z ręką.
Find your man in the heap of the carcasses.
Ecz, ni i dwa san.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Ecz, ni, san.
I promise this, I break hearts like promises.
Ecz, ni, san.
For the glory, go hard like Spartacus.
Ecz, ni, san.
Find your man in the heap of the carcasses.
Ecz, ni, san.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
Rozluźniamy. Obracamy się na przedramiona do deski.
Hard like
Odpoczywamy.
Find your man in the heap of the carcasses.
30 sekund.
Every woman Wanna sleep with the narcissist. I promise this. I break hearts like promises.
Rozluźniamy się. Siadamy w seiza. Prawą nogę wypuszczamy na kakato i kilka skłonów do stopy. Staramy się na razie swobodnie. Zmiana nogi. I już bardziej dynamicznie, czyli głowę staramy się dociągnąć do stopy. Położyć na sokuto. Zmiana. 5 temp wystarczy.
For the glory. Nacho.
Przełożyć na sokuto, czy działa. Luz, wstajemy i przechodzimy do przysiadów.
I'm having orgies in the name of Dionysus. My ass is nicest, even though she smell like spices.
Zwykły przysiadzik na razie na rozgrzewkę 10.
I go on my shopping sprees and don't worry about the prices. And I am the precisest, and my peace of mind is priceless. Your Jesus peace is priceless, and you tell me that you're righteous.
I rozluźnić nogi.
Her hip hop's in a crisis, and I feel that I'm the nicest.
I dołożymy do tego przysiadu oi jakucki.
For the glory, hard like Spartacus.
Przysiad, krok do pozycji walki, oi jakucki.
Find your man in the heap of the carcasses.
Ecz.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Ni. Każdy do swojej. Zobaczcie, ja wchodzę do lewej, bo jestem lewostronny.
Promise this, I break hearts like promises.
San.
For the glory, go hard like Spartacus.
Shi. Go.
Find your man in the heap of the carcasses.
Rok.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Chit.
I promise this, I break hearts like promises.
Hac.
I'm killing things, cause I chased after silly I'm spinning top folks like guillotines.
Ku. Ikiai. Jo. Shu. I na ure.
Blew up to smithereens and moved to the Philippines.
Os. Na tym zakończyliśmy krótką rozgrzewkę.
Fuck who ain't feeling me.
Os.
I'm cool where I ain't Philippi.
W drugiej części naszego filmu zapraszam na Kihon.
Fried to a fricassee. The bouncer ain't frisking me. You must be kidding me.
Zacznijmy od pozycji Zenkutsu Dachi Gedan Barai i dzisiaj przerobimy bloki, pokażę je w czterech płaszczyznach, żebyście je widzieli z każdej strony.
Now bow down and kiss the ring. I see badder bitches than you. On my sister's team. I curse the gods as I slam my fist down.
W jednej na razie pozycji Hidari. Os.
Like if one more bitch say I look like Chris Brown.
W Zenkutsu Dachi Gedan Barai wykonujemy skiejte, czyli przygotowanie do ataku.
Look at me now, bitch, I look like this town now.
Ecz. I zaczniemy pierwsze cztery bloki, każdy po czterech blokach zakończymy po prostu akcentem na chudanski.
For the glory, hard like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses.
Zaczynamy. Sotouke, ecz, Uchiuke ni, Jodanuke san, Gedan Barai shi, Gyaku Chudanski, go.
Every woman wanna sleep with the narcissist. Promise this, I break hearts like promises.
I robimy małase, wejście do drugiej pozycji.
For the glory, like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses.
Zaczynamy. Ecz, Sotouke, ni, Uchiuke san, Jodanuke shi, Gedan Barai, Gyakucki,
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts
Mawashi. I ecz.
for the glory.
Ni.
Go hard like Spartacus.
San. Shi.
Find your man in the heap of the carcasses.
Ej, ty.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Ecz. Ni. San.
I promise this, I break hearts like
Shi. O. Si.
for the glory.
Ty.
Go hard like Spartacus.
Naure. Us.
Find your man in the heap of the carcasses.
Po wykonaniu tych czterech bloków powtórzcie tą całą sekwencję 10 razy.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
I dzisiaj przejdziemy do Shuto Sakotsu Uchi.
I promise this, I break hearts like promises.
Układ Shuto. Tutaj mamy taką małą kosteczkę, musimy mocno odgiąć rękę na Shuto, sprawdzić, czy ona jest. Paluszki trzymajcie złączone razem, prosto. Kciuk chowamy do środka, lekko odginamy rękę, żeby była kość widoczna. Prawą rękę dajemy za głowę, lewą pod pachę. Mocno ręka wychodzi nad głowę, jest cięcie na wysokości obojczyka, druga ręka idzie pod pachę. Tak jakbyśmy robili sotołkę, tak dajemy rękę. Za głowę, wysoko i jest cięcie, spada ręka na wysokość obojczyka. Łokieć ugięty, akcent na shuto. Ecz, ni, san. Mocno odginamy łokieć.
I'm having orgies in the name of Dionysus.
Shi, go, roku, chic, hoc, ku, tu, siu.
My African's the nicest, even though she smell like spices. I go on my shopping sprees and don't worry about the prices. And I am the precisest, and my peace of mind is priceless.
I teraz dynamicznie, szybko uderzamy 10 razy.
Your Jesus peace is priceless, and you tell me that you're righteous. Heard hip-hop's in a crisis, and I feel that I'm the nicest.
Ecz, ni, san, shi, go, roku, chic, hoc, ku, tu, siu.
For the glory, go hard like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses. Every woman wanna sleep with the narcissist.
Naure, us.
I promise this, I break hearts like promises.
Wykonajcie to przynajmniej po 100 razy i przejdziemy do dalszego etapu.
For the glory, go hard like Spartacus.
Us.
Find your man in the heap of the carcasses.
W kolejnej części naszego kihonu pokażę prawidłowe kopnięcie Ushirogeri, ale tym razem bez obrotu, żebyście nauczyli się prawidłowo układać nogę i jak mamy to prawidłowo wykonać.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises. I'm killing things cause I chased after silly dreams.
Odwrócę się bokiem, żebyście dobrze widzieli. Stoimy w pozycji Udodachi.
I'm seen cut throats like guillotines.
Akcent zacznę z lewej nogi, bo jestem bliżej Was.
Blew up to smithereens and moved to the Philippines.
Stajemy na pięcie, na kakato.
Fuck who ain't feeling me, I'm cool and I ain't feeling Fried to a fricassee, the bouncer ain't frisking me.
Przyciągamy w pierwszym etapie kolano do pięty do kolana. I staramy się wyprostować nogę do tyłu, pochylając się lekko.
You must be kidding me. I bowed down and kissed the ring. I seen better bitches than you.
Wracamy piętą do kolana, odstawiamy nogę.
I'm my sister's team.
I druga nóżka.
I curse the gods as I slam my fist down.
Przyciągamy do kolana, prostujemy nogę, przyciągamy, odstawiamy.
Like it's one more bitch. Say I look like Chris Brown.
Odwrócę się tyłem do Was, żebyście widzieli.
Look at me now, bitch, I look like this town.
I zaczynamy. Edge, pierwszy etap, pięta przy kolanie.
For the glory, go hard like Spartacus.
Ni, wyprostowanie nogi. San, odstawienie.
Find your man in the heap of the carcasses.
I druga. Edge, ni, san, Trzy.
Every woman wanna sleep with the I promise this, I break hearts like
Stanę z tej strony, żebyście widzieli od prawej strony i teraz szybciej.
for the glory, go hard like Spartacus.
Przyciągam, wystrzał, odstawiam.
Find your man in the heap of the carcasses.
Przyciągam, wystrzał, odstawiam.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Etch. Głowa idzie za nogą.
I promise this, I break hearts like promises.
Ni. San.
For the glory, go hard like Spartacus.
Shi.
Find your man in the heap of the carcasses.
Go. Rok. Prostuję się za każdym razem.
Wanna sleep with the narcissist.
Szyc. Hac.
I promise this, I break hearts like promises.
Fu. I jo.
Go hard like Spartacus.
I tą technikę powtórzcie 50 razy.
Find your man in the heap of the carcasses.
Os.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
I przejdziemy do kumite. Kumite, ważny element w karate Kyokushin. Dzisiaj miękkie bloki i atak chudancki. Zaczynamy od pozycji walki. Mamy te miękki blok sotouke. Ściągamy przed ramieniem do środka, edge, uciłkę na zewnątrz. Ściągamy rękę ni na siebie ze skrętem barku, żeby w tym momencie wprawić prawą rękę do ciosu.
For the glory.
Trzecie, drugie uderzenie, mawashi. I luźno rozluźniamy nogi w pozycji walki. Pierwsze wejście, edge, sotouke, miękkie.
I'm having orgies in the name of Dionysus, like Africans and ISIS, even though she smell like spices.
Ni, drugi cios idzie na nas. Uciłkę. Przy skręcie wprowadzamy ruch prawej ręki na chudancki.
I'm on shopping sprees and don't worry about the prices. And I am the precisest, and my peace of mind is priceless.
Zamykamy mocno pięść. Mawashi, chudancki, uderzenie.
Your Jesus peace is priceless, and you tell me that you're righteous, 'cause you're in the crisis, and I feel that I'm the nicest.
I luźno pracujemy na nogach 10 razy. Etch, ni, san, shi.
For the glory, go hard like Spartacus.
Chodzimy, chodzimy cały czas.
Find your man in the heap of the carcasses.
Etch, ni. Wejście.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Chudan i wejście mocne ręką.
I promise this, I break hearts like promises.
Etch, ni, san, shi.
For the glory, go hard like Spartacus.
Etch, ni, san, shi.
Find your man in the heap of the carcasses.
Dynamicznie. Sotouke, etch, ciułkę ni.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Jaku chudancki. Mocno bark do przodu.
I promise this, I break hearts like promises.
Mawashi chudan. I szybciej troszeczkę.
I'm queens, 'cause I chased after silly dreams. I'm silly tied, I cut guillotine.
Ja pokazuję dokładnie. Raz, dwa, trzy, cztery.
I flew up to Smithereens and moved to the Philippines.
Soto, uci.
Fuck who ain't feeling me, I'm cool where I ain't feeling me.
I przyspieszamy troszeczkę.
Ride to a fricassee, bounce her and frisking me.
Mocniej. Mocne bloki, mocne ciosy.
I bow down and kiss me.
Miękko.
I seen badder Bitches and you on my sister's team.
I dołożymy, zatrzymam się teraz, dołożymy blok przed Gedan Mawashi Geri.
Curse the gods as I slam my fist down like it's one more bitch. Say I look like Chris Brown. Look at me now, bitch.
Lewa nóżka z przodu, jakbyśmy chcieli dobić stopą do kolana nogi zakrocznej.
I look like Chris Brown. Not for the glory, hard like Spartacus.
Ecz, ni, san.
Find your man in the heap of the carcasses.
Wracamy do pozycji.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Trzy za każdym razem. Go, ruk, shic, wysoko, hot, ku,
I promise this, I break hearts like promises. For the glory, go hard like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses.
dżu. Zatrzymam się i teraz ułożę pozycję walki do tego.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Zobaczcie, jak ściągam kolano, musi iść do łokcia, żeby ochroniło nam tak samo czuda.
I promise this, I break hearts like promises. For the glory, go hard like Spartacus.
I odepchnięcie nogi wraca.
Find your man in the heap of the carcasses.
Ecz, ni, san, gardę ściągam do siebie.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
Trzy, żeby napiąć ciało.
I promise this, I break hearts like promises.
Go, ruk, shic, hot, ku, dżu.
For the glory, go hard like Spartacus. Find your man in the heap of the carcasses.
I luźno rozluźnić się chwilę, parę podskoków, parę pajacyków i złączymy to.
Every woman wanna sleep with the narcissist. I promise this, I break hearts like promises.
Parę wypadów i lewa walki. Zawsze do przodu. I zaczynamy. Pierwszy atak, wyobraźcie sobie, idzie na nogę. Ecz. Ni. Wstajemy. Soto. Uchi. Gyakuzuki. Mawashi. I wracamy. Ecz. Ni. San. Shi. I mamy piąte tempo go. Mawashi tsuki. Ecz. Ni. San. I poruszamy się troszeczkę. Cały czas się poruszamy. Nie stoimy. Ecz. Ni. San. Shi.
For the glory.
I blok nogi.
Now.
Ruszamy, ruszamy. Ecz. Ni. San. Shi. Go. Zamiatamy mocno ręką.
I'm having orgies in the name of Dionysus with my Africans and ISIS, even though she smell like spices.
Skręt, żeby potem jeszcze raz można było wrócić. I jedno tempo.
I'm on my shopping sprees and don't worry about the prices.
Ecz.
And I am the precisest, and my peace of mind is priceless.
Ni. Blok, blok.
Your Jesus peace is priceless, and you tell me that you're righteous.
Kontra. Ale jest.
Her hip hop's in a crisis, and I feel that I'm the nicest.
Ecz.
For the glory, go hard like Spartacus.
I.
Find your man in the heap of the carcasses.
Cio. I luz. Rozluźnić się.
Every woman wanna sleep with the narcissist.
I tak musimy powtórzyć to 50 razy, żeby przejść do dalszego etapu.
Promise this, I break hearts like promises. For the glory, hard like Spartacus.
Będziemy dokładać kopnięcie na kolejnym treningu. Os.
Find your man in the heap of the carcasses.
Cio!
Every sleep with the narcissist. Promise Long life.
Yeah! Yeah!
I'm killing things, 'cause I chased after silly dreams. I'm Sweeney Todd, I cut throats like guillotines. Blew up to smithereens and moved to the Philippines. Fuck who ain't feeling me, I'm cool where I ain't Philippi. Fried to a fricassee, the bouncer ain't frisky.